Dzień dobry. Albo dobry wieczór, w końcu generalnie nie wiadomo, kiedy to pójdzie. Jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy, połowa grudnia. Mimo chłodu na cmentarzu Maple Grove Cemetery w nowojorskiej dzielnicy Queens stoi nieprzebrany tłum. Przemawia nie byle kto. John Fitzgerald Kennedy. Śmierć babci Mojżesz zabrała z amerykańskiego życia ukochaną postać. Bezpośredniość i żywość jej obrazów przywróciła nam pierwotną świeżość, z jaką odczuwaliśmy piękno naszego kraju. Wszyscy Amerykanie opłakują tę stratę. Jeden z najsłynniejszych prezydentów Stanów Zjednoczonych, słynny J F K, w ten sposób żegna babcię Mojżesz. Zmarła w wieku stu jeden lat, a malować rozpoczęła mając osiemdziesiąt dwa lata i była zwykłą farmerką. Patrząc na jej malarstwo, wiele osób zwróciło uwagę na pewne podobieństwo jej najsłynniejszego obrazu Sugaring Off z dziełami wielkiego niderlandzkiego mistrza z szesnastego wieku Pietera Bruegla Starszego. Czy babcia Mojżesz znała Pietera Bruegla? I to jest właśnie tajemnica, którą przedstawimy Wam w tym odcinku Tajemnic Historii Sztuki. Naszą dzisiejszą tajemnicą jest, jak już mówiłem, obraz Sugaring Off. Obraz, który zresztą kilka lat temu sprzedał się za, uwaga, milion dwieście tysięcy dolarów. E, historycy sztuki porównują go, zresztą nie tylko historycy sztuki, ze słynnym pejzażem z łyżwiarzami i pułapką na ptaki Pietera Bruegla Starszego, namalowanym w tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym roku, obecnie znajdującym się w brukselskim Muzeum Królewskim. Czy rzeczywiście babcia Mojżesz mogła zainspirować się Brueglem? Są takie tropy, które prowadzą do wielkiego tak, ale są też takie tropy, które prowadzą do wielkiego nie. Jak jest naprawdę? Najpierw jednak babcia Mojżesz. Kiedy wstukamy w Google'a jej nazwisko, wypada trzy i pół miliona wyników. Chociaż właściwie nic dziwnego, bo w historii malarstwa było bardzo niewiele takich, nazwijmy to, karier, jak losy babci Mojżesz. Trzeba jasno powiedzieć, że takich artystów jak ona nazywa się prymitywistami.
Wśród naszych malarzy polskich kimś takim był na przykład Nikifor Krynicki, o którym fantastyczny film nakręcili swego czasu Krzysztof Krauze i Joanna Kos-Krauze. I chcę tu podkreślić jeszcze jedną rzecz. Prymitywista i prymityw to jest taka różnica jak królowa angielska i kibic K S Piorun Wielgie. Co malowała babcia Mojżesz? Co było głównym tematem jej obrazów? To, co ją otaczało. Wieś, wiejskie zwyczaje, a także różne uroczystości rodzinne. Urodziła się w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym w niewielkiej wiosce w stanie Vermont i wiodła potem zupełnie zwykłe wiejskie, farmerskie życie. I wszystko w życiu przyszłej Grandma Moses, bo tak to ładnie po angielsku brzmi, byłoby zupełnie zwykłe, gdyby jako dziecku jej ojciec nie kupił jej kredek. Tak, kredki, właśnie kredki. I w krótkim czasie te kredki stały się jej ulubioną zabawą. A potem przyszły twarde realia życia na wsi i kredki trafiły do szuflady. Kiedy miała dwadzieścia siedem lat, poznała rolnika z sąsiedniej wsi, Thomasa Solomona Mosesa, i poślubiła go. Nazwisko, które przyjęła pięćdziesiąt pięć lat później, stanie się jej artystycznym pseudonimem. Przenosimy się teraz w tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok, bo właśnie w tym roku zdarzyła się rzecz wyjątkowo istotna. Babcia Mojżesz mieszkała już u swojej córki, mąż zmarł kilka lat wcześniej i strasznie się nudziła. Córka wtedy zaproponowała, że może zajęłaby się haftem artystycznym. I proszę bardzo, ziarno z dzieciństwa wykiełkowało. Babcia zaczęła tworzyć różnorodne hafty, ale niestety w pewnym momencie zapalenie stawów spowodowało, że nie mogła już poruszać różnymi takimi sz, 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 które służą do haftowania. I wtedy jej siostra Celestia powiedziała jej coś, co dało światu babcię Mojżesz. Być może właśnie tak wyglądał ten wiekopomny dialog. Ann, Celestia. Ann. O, Celestio, bardzo bolą mnie stawy. Celestia. Droga siostrzyczko, może zajmij się czymś innym. A co powiesz na to, że zaczęłabyś malować? Tak jak w dzieciństwie. Świetny pomysł, siostrzyczko. I w ten sposób narodziła się babcia Mojżesz. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku po raz pierwszy zaczęła sprzedawać na lokalnych targowiskach bardzo ciekawy zestaw. Swoje obrazy plus swoje konfitury. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym obrazy babci Mojżesz zobaczył nowojorski kolekcjoner Louis J. Caldor. Zobaczył je w witrynie lokalnego fryzjera. Serio. Dwa lata później nowojorska Galeria Saint-Étienne zorganizowała pierwszą indywidualną wystawę prac babci Mojżesz. Szok był dosyć duży, dlatego że wcześniej galeria specjalizowała się w obrazach Klimta, Kokoschki i Egona Schiele.
Może dlatego, że jej właścicielem był Otto Kallir, Żyd, który uciekł przed nazistami do Stanów Zjednoczonych, a on generalnie nie bał się już niczego, nie bał się również zaprezentować dzieł babci Mojżesz. I wtedy właśnie na wernisażu tej wystawy babcia Mojżesz wygłosiła swoje wiekopomne przemówienie. Przemówienie, które spowodowało, że stała się legendą. Ale najpierw dżem. Whisky, moja żono. No, powiedzmy, że niespecjalnie to śpiewam. Ten utwór na pewno znacie, ale kompletnie o ten dżem nie chodzi. Chodzi o zupełnie inny dżem, o którym za chwileczkę się dowiecie. A relację z tego przemówienia zamieściła na swojej stronie Galeria Saint-Etienne. Zresztą potem bardzo wiele mediów to przemówienie przedrukowało. Ale konkretnie o przytoczenie treści tego przemówienia poprosimy naszego eksperta, bardzo znanego historyka, profesora doktora Hub.
W swojej małej, czarnej czapeczce i prowincjonalnej koronkowej sukni z kołnierzykiem wygłosiła przemówienie na temat swoich dżemów i kiszonych warzyw. Tłum dziennikarzy i znawców sztuki był zachwycony. Babcia Mojżesz stała się gwiazdą. Dalej poszło szybko, cykl wystaw w całych Stanach, w dziesięciu krajach europejskich, książka, monografia malarki, specjalna nagroda za wkład w sztukę amerykańską od prezydenta Trumana, film dokumentalny o jej życiu nominowany do Oscara, autobiografia opublikowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. A, i jeszcze dwa doktoraty honoris causa.
Bardzo dziękuję profesorowi doktorowi Hub za wyczerpującą relację. Potem potoczyło się już z górki. W całym kraju rozpoczęła się prawdziwa babciomania. Jej obrazy były na widokówkach, plakatach, książkach, a nawet na porcelanowych talerzach. Nowy cud techniki, telewizja zapraszała ją do talk shows, a w radiu udzielała wywiadów. Cóż więcej się działo w związku z babcią Mojżesz? Otóż pojawiła się na okładkach wielkich i prestiżowych magazynów Time i Life, a gubernator Nowego Jorku, Nelson Rockefeller, ogłosił Dzień Babci Mojżesz, który był świętem narodowym. Jak babcia Mojżesz malowała? Bo warto to zapytać. Oczywiście stawiała sztalugi w plenerze, malując te widoki ze wsi, a także w mieszkaniach, siadała w rogu pokoju, żeby sportretować rodzinne uroczystości. Nie, tak nie było.
Otóż, moi kochani, ona nigdy nie stawiała sztalug gdzieś w plenerze, w środku wsi albo ewentualnie w pokoju w czasie uroczystości. Wszystkie dzieła babci Mojżesz były przez nią wymyślane, były dzieckiem jej fantastycznej, ogromnej wyobraźni. Ona remiksowała to, co pamiętała, z tym, co widziała kilka dni temu, z fragmentami artykułów w gazetach, a także z widokówkami i pocztówkami. Inna sprawa, że ówczesne widokówki czy też pocztówki były zupełnie inne niż te, które znamy. Były to właściwie małe arcydziełka grafiki. Babcia nie przejmowała się ani perspektywą, ani proporcjami, a właściwie to stworzyła własną ideę perspektywy. Ostro pnące się do góry tła były jakby haftowaną serwetą, na której nanosiła setki małych figurek ludzkich. Zresztą jej twórczość miała też mnóstwo innych smaczków. Generalnie zazdroszczę jej tak nieograniczonej i potężnej wyobraźni. A kosmiczne były niektóre jej pomysły. Naprawdę była wyluzowana tak, że hippisi wypadali przy niej na uczniów liceum sióstr Norbertanek. Do malowania używała wszystkiego, co było pod ręką. Farby do ścian w domu, resztek płótna, a raz nawet starej płyty grzewczej w kuchni. Często malowała kilka obrazów naraz, używając tej samej palety farb, żeby zaoszczędzić na materiałach. To wszystko. Kłamię. To dopiero połowa jej pomysłów kreatywnych. Babcia Mojżesz wymyślała przeróżne patenty. Jako uboga farmerka nie mogła przecież wpaść na Piątą Aleję w Nowym Jorku i wykupić najlepszy sklep plastyczny. Dlatego na przykład takie malutkie figurki, jakie tu widzicie, malowała w domu szpilkami i zapałkami. I uwaga, teraz będzie gruby kaliber. Żeby sprawić wrażenie, że śnieg na jej obrazach tak się mieni, jak powinien, używała brokatu. Ja zawsze uważałem, że prawdziwy artysta namaluje arcydzieło nawet kijem od szczotki, a beztalenciu nie pomoże nawet zestaw pędzli za dziesięć tysięcy. Tylko miłe. To było jeszcze jedno hasło, któremu hołdowała babcia Mojżesz. Otóż uważała, że nie warto malować obrazów, na których są niesympatyczne sceny. Zakładała, że skoro w życiu jest tak ciężko, to po co malować coś, co jest niesympatyczne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale poruszyłem już jeden z wątków w międzyczasie związanych z naszą tajemnicą. No to zacznijmy grzebać w tajemnicy. Przenosimy się w rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Babcia Mojżesz maluje właśnie w swojej pracowni na wsi Sugaring Off. Po polsku znaczyłoby to chyba dosładzanie, ale o dokładną definicję czynności znanej jako Sugaring Off poprosimy naszego eksperta, bardzo znanego historyka, profesora doktora H B.
Czynność lub proces przetwarzania syropu klonowego w cukier.
Babcia bardzo polubiła ten motyw, a najsłynniejszą powtórką tego tematu jest, uwaga, zaskoczenie, obraz pod tytułem Sugaring Off, tyle że z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. I tu właśnie pojawia się Peter Bruegel starszy. Cóż wspólnego może mieć jeden z największych europejskich artystów szesnastego wieku z farmerką ze Stanów Zjednoczonych? Ten obraz. Zimowy pejzaż z łyżwiarzami i pułapką na ptaki. Wbrew pozorom za tą sielską scenką kryją się głębokie treści moralizatorskie, które przemycił Bruegel. Nie przypadkiem obraz ma w nazwie pułapkę na ptaki. W życiu byście jej pewnie nie znaleźli, bo to są po prostu drzwi znajdujące się w prawym dolnym rogu obrazu. Ukryte treści miały łączyć głupotę ptaków wpadających w pułapkę i ludzi jeżdżących po kruchym lodzie. Obraz miał więc krytykować głupotę prowadzącą do katastrofy. Jednak inni krytycy twierdzą, że Peter Bruegel po prostu namalował wspomnienia z dziecięcych lat spędzonych w rodzinnej wiosce. Czy to nie przypomina babci Mojżesz? Nie mogę się powstrzymać, powiem Wam o jednym smaczku związanym z obrazem Bruegla. Otóż powstał on w stu dwudziestu siedmiu wersjach. E, przynajmniej połowę z nich namalował jego syn o zaskakującym nazwisku Peter Bruegel młodszy. A Sugaring Off? Sugaring Off pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jak mówiłem, a był to szczyt pierwszego, prawdziwie dojrzałego stylu babci Mojżesz. W tym momencie osiągnęła ogromne mistrzostwo. Potrafiła oddać szczegóły z nieskazitelną przejrzystością i radzić sobie z niezwykle złożonymi kompozycjami. A teraz ostry etap śledczy. Zestawiamy oba obrazy. Podobne, <laughs> co nie? Są podobieństwa? Po kolei. jeden. Perspektywa. dwa. Układ postaci. trzy. Wspomnienie z dzieciństwa, czyli wyobraźnia. I numer cztery. Cytat z mega znawcy Bruegla, Rainera Hagela. Obraz sprawia wrażenie krajobrazu całkiem naturalnie rozciągającego się przed naszymi oczami, a poprzez kolor i formę udało się wywołać u oglądającego uczucie szczęścia. Uczucie szczęścia! A co było najważniejsze dla babci w malowaniu? Aha! Babcia, kiedy stała się sławna, bywała w Nowym Jorku, a w New York Metropolitan Museum of Art znajduje się jedna z wersji zimowego pejzażu. I co teraz? Czy babcia Mojżesz widziała obraz Bruegla? Czy stał się inspiracją dla Sugaring Off? Stronnictwa przeciwników i zwolenników walczą ze sobą jak Górny Śląsk z Zagłębiem Dąbrowskim albo Toruń z Bydgoszczą. Niestety przeciwnicy mają mocny argument. Oto on. Zdaniem badaczy babcia Mojżesz skorzystała właśnie z tej widokówki firmy Currier and Ives przy malowaniu naszego obrazu. Podobieństwa widać, ale ci sami badacze zapewniają, że użyła tylko szkieletu konstrukcji widokówki, bo reszta to jej wyobraźnia, jak mówiłem. Bo babcia Mojżesz była taką D J-ką malarstwa i wyobraźni.
Babcia Mojżesz zmarła w kilka miesięcy po swoich stu pierwszych urodzinach. Nigdy nie powiedziała, czy widziała obraz Bruegla. I na koniec taki mały apel do wszystkich tych, którzy mówią nieustannie, że wszystko w życiu już minęło, nic ich więcej nie spotka, wszystkie szanse bezpowrotnie minęły. Poczytajcie sobie dokładnie biografię babci Mojżesz, a wtedy na pewno wam przejdzie. I też apel do seniorów i seniorek. Bierzcie w ręce pędzle i farby. Oskar, galerie, muzea czekają na was. Dobranoc albo do widzenia, bo generalnie nie wiadomo, kiedy to pójdzie.